Ech, Los Santos to naprawdę dziwne miasto. Pachnie dymem papierosów, kłamstwem i starym burgerem z Cluckin' Bell. Ludzie tu nie znikają tak bez powodu, a jeśli znikają, to znaczy, że ktoś bardzo nie chciał, żeby ich odnaleziono. Klaudia? Co, co ty tutaj robisz?
Ignacy, potrzebuję twojej pomocy.
Jasne, pewnie, wejdź, usiądź sobie kawy, herbaty?
Nie, nie, dziękuję. Ale, ale Dawid, on po prostu zniknął.
To niemożliwe, może przesiaduję w kasynie.
Jego naprawdę nie ma. Niczego nie rozumiesz. On uciekł. Zostawił mnie samą.
Spokojnie, Klaudia, kiedy ostatnim razem go widziałaś?
Wczoraj był ze mną na imprezie w Inwood i nie wrócił.
Zostawiłaś go samego?
Tak, znaczy on miał pogadać ze znajomym, a ja byłam zmęczona. Czuję się winna. Mogłam z nim zostać.
Nie przejmuj się, to nie twoja wina.
A co jak mnie zostawi do jakiegoś sklepu? Albo co gorsza, zabrał wszystko i wyjechał jak najdalej ode mnie.
Ludzie znikają, Klaudia, ale Dawid nie jest typem, co znika bez butów.
A może coś mu się stało? To, to niemożliwe, żeby mnie od tak zostawił. Znam go.
Spokojnie, Klaudia, wróć do domu, odpocznij, a ja się wszystkim zajmę. Znałem ją od lat. Jej oczy kłamały rzadziej niż politycy, ale dzisiaj, dzisiaj kłamały z klasą.
Myślisz, że ja nie wiem? Że jestem głupi? Mam wszystkie wyciągi z twojego konta. Mam to wszystko nagrane, rozumiesz? Jesteś skończona, Klaudia.
To nic nie zmienia. Dla mnie i tak już jesteś tylko przeszłością.
Właśnie wyszedł. Masz go na muszce.
Zdrada ma różne twarze, ale ta miała perfumy i czarny top.
Dobra, sprawdźmy ten klub, o którym wspomniała Klaudia. Co to do cholery było? Cześć, szukam D J-a, który grał wczoraj na imprezie.
Cześć, to ja. Mów mi Edziek, o co chodzi?
Edziek, jestem amatorskim detektywem, prowadzę śledztwo odnośnie zaginięcia Dawida. Na pewno go kojarzysz.
Ta, kręci się tutaj jeden. Powoli mnie irytuje. Myśli, że jak jest kolegą mojego szefa, to wszystko mu wolno.
Ta, nie wątpię. Przejdźmy do konkretów. Ponoć był tu wczoraj, widziałeś go?
Ciężko go nie zauważyć, ale ta, był i chciał, żebym mu zagrał jedną piosenkę z dedykacją dla jego wybranki, tej Klaudii.
Co to była za piosenka?
Brzmiała strasznie amatorsko. Było coś tam o jakimś zielonym planie? A, no, i o zranionej miłości. Nic specjalnego.
Chcę więcej szczegółów. Ktoś jeszcze ją słyszał?
Nie, większość poszła na papierosa. Nigdy nie graliśmy takiego chłamu. Ludzie nie wytrzymali i wyszli. Został tylko on i jego Franca. A potem ich już więcej nie widziałem.
Dobra, dzięki, tyle wystarczy. Zielony plan brzmi jak gang misia krwawego łapki. Ech, ciekawe, czy jest on w ogóle w domu. Ech, może jak zwykle pucuję swoje B M W.
Ignacy, miejscowy detektyw i kolega z ławki. Czemu ty zawsze przychodzisz, kiedy siedzę przy samochodzie?
Misio Krwawa Łapka. Wielki założyciel gangu określany zielonym przekręt.
Opowiadaj, co cię sprowadza, stary. Nadal się gniewasz za tę głowę w kiblu sprzed dziesięciu lat?
To nie czas na żarty. Słyszałeś o Dawidzie? Ktoś,
To od Klaudii? Fajna z niej dziewucha, ale do rzeczy. Mieszkał blisko mojego kuzyna, córki, kota, brata, ale od paru dni cisza.
ktoś go zaginął. Podejrzewam, że to nie przez długi. Klaudia?
Ignacy, znalazłeś coś?
Tak. Dlaczego tak? Dlaczego go zabiłaś? Da-
Wiedziałam, że nie odpuścisz, że się wszystkiego dowiesz. Zdradził mnie, rozumiesz?
Dawid nigdy cię nie zdradził. To nie taki typ człowieka.
Owszem, przyłapał mnie na zdradzie, montując kamerę w naszym domu. Upublicznił to wszystko w internecie. Upokorzył mnie. Moja kariera legła w gruzach. Muszę wyjechać.
Klaudia, wsiadaj, skarbie, mamy już wszystko przygotowane.
Klaudia, poczekaj.
Wiele czasu czekałam. Aż za wiele. Ech, wszystkiego się dowiedziałeś przed moim zniknięciem.
Halo?
Pan Ignacy? Moja kuzynka zaginęła. Zaczynam się martwić, że to nie był wypadek.
Miasto nigdy nie odpoczywa. Zło zaś nigdy nie śpi. A ja? Ja mam kolejną robotę.